Witam wszystkich serdecznie. Patch jeden pięć, jak już wspomniałem, przyniósł wiele zmian w szwedzkich czołgach, czyli czołgi ciężkie dostały nowe magazynki świetne, no i mamy też nowe czołgi średnie do tieru dziewiątego U D S czternaście, U D S szesnaście i U D S piętnaście szesnaście. Te nazwy moim zdaniem są yy, trochę dziwne, ponieważ w-, chyba bardziej mi pasuje na dziewiątym tierze U D S piętnaście, a na dziesiątym szesnaście, a to tak pozmieniali. W każdym bądź razie w tym odcinku zobaczycie właśnie U D S piętnaście przez szesnaście na mapie Miasto Duchów. Gracz o niku Karol is Legend, witaj serdecznie.
Witam serdecznie.
Wykona bardzo dobrą bitwę, na razie jedną z lepszych. No i tak naprawdę jakbym miał, jakby mi ktoś przed wprowadzeniem medów szwedzkich powiedział, jakbyś sobie narysował, jakbyś sobie wyobraził te szwedzkie czołgi, to właśnie tak by wyglądały, bo one są bardzo podobne do U D S-ów, T D ków szwedzkich oraz mają tryb, który automatycznie się włącza, ten tryb oblężniczy, gdy się zwolni do prędkości dziesięć kilometrów na godzinę, jest depresja niesamowita. Ile tej depresji tam jest?
Minus czternaście albo minus trzynaście, jakoś tak.
No, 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 no. No i jak przekroczymy później dwadzieścia kilometrów na godzinę, znowu wracamy do trybu podróżniczego, ale chyba w przeciwieństwie do T D ków, tutaj w trybie podróżniczym normalnie można strzelać. Nie ma takiej dysproporcji między tymi trybami, jeżeli chodzi o celność działa, nie?
Nie, nie ma czegoś takiego, jest okej.
Karol is Legend, wiadomo, tych is Legendów jest sporo, ale u Ciebie to, no to jakbyś mógł wytłumaczyć, bo ja już wiem, o co chodzi, ale dlaczego Karol is Legend?
No bo Karol, no to tak, no to z imienia wiadomo. No z Legend to ostatnio, jak słyszeliście, ostatnio był tutaj Adus z Legend, więc... No sytuacja taka sama podobna, po prostu mamy tak swój y, pierwszy skład w festach i no... Oznaczyliśmy jako go z Legend właśnie.
Tak jest. To, to jest oczywiście o tyle y, dziwne, że na przykład jak y, ktoś zostanie wyrzucony z tej głównej, legendarnej, y, legendarnego teamu albo wyjdzie z klanu, no dobra, nieważne. <laughs> W każdym razie Miasto Duchów, no i mamy tego T D K. To może powiedz o planie na tą bitwę. W zasadzie, no cóż, jeżeli chodzi o styl gry, no raczej taki mm, podobny do tych U D S-ów, czyli z tyłu, ale zaraz opowiesz, czy właśnie można też grać bardziej, można powiedzieć, w pierwszej linii tym czołgiem. Dlaczego akurat F jeden wybrałeś na początek tej bitwy?
Bo patrząc po y, jakich czołgach są w tej bitwie, patrzę, nie ma artylerii. No dobra, można trochę się pokazać, pograć na tą wieżę, potować pod te deki trochę. No tam akurat z tyłu miałem tego wariata właśnie, trochę on snajpił. No i co no? No i robiłem to, co, to, co do mnie należy. Jak najwięcej zrobić i, i tyle.
Mhm. Y Mamy tutaj działo, które jak na medy ma niezłą alfę czterysta czterdzieści. Obiekt chyba czterysta trzydzieści U ma taką samą alfę oraz chiński Magic, tylko tutaj przeładowanie właśnie nie wiem, siedem siedemdziesiąt siedem jest lepsze niż u radzieckiego i chińskiego Magica.
Chyba ciut więcej tutaj jest trochę.
Mhm. Ale być może, nie wiem, celność. Właśnie, jakbyś mógł opowiedzieć, jak się gra tym czołgiem, yy, czyli czy to jest taki bardziej kamperski Magic, yy, czy można trochę yy, poszarżować jak batchatem.
Jak dla mnie jest to czołg na pierwszą linię, tylko żeby znaleźć taką idealną miejscówkę właśnie, żeby wykorzystać ten pancerz wieży, no ale zdarza się i też często, że bo są te dwa gary na wieży i czasami w nie też wchodzi, więc trochę też jest trochę lipa z tym.
Mhm.
No co no. Z tyłu też można grać, ale specjalnie nie polecam. Jak już to tylko koniecznie jak bitwa już będzie przegrana czy coś, żeby jeszcze cokolwiek zrobić. No a tak to celność nie jest specjalnie tutaj też za dobra, no ale czasami też działo potrafi zaskoczyć.
Oczywiście ten pancerz nie wygląda jakoś niesamowicie, czyli sto na wieży, pięćdziesiąt na kadłubie, tylko wiadomo, mamy tutaj te kąty udesowskie, które potrafią odbić, czyli ta trzykrotność, można powiedzieć, kalibru właśnie tu się chyba sprawdza. siedem do dwunastu, no niestety zostały trzy czołgi na osiem wrogich pojazdów. No i udało się zniszczyć. O dziwo, mimo tego słabego pancerza nadal zachowujesz full H P. <laughs> No i, no i też używasz teraz goldowych pocisków, ponieważ starasz się wymarkować ten czołg. Tak? Tak.
No dokładnie, no.
Chociaż jeżeli chodzi o podkalibrówki, sto pięćdziesiąt cztery penetracji, no wiadomo, na bardzo twarde czołgi jest to za mało. Tutaj goldy mają trzysta dziesięć penetracji. Nie najlepiej, ale już wystarczająco.
Na typy piąte i takie mausy typu to, to też już jest tym bywa.
Tro...
Raz przebija też i raz nie, więc to jest takie losowe też.
A!
No.
Mówiłeś niecelne działo, ale tak weszło teraz, sam garnuszek tylko wystawał.
O, właśnie, no czasami to działo potrafi zaskoczyć mnie.
Tak jest, tak jest. I to jak widać jakiś bardzo mm, fioletowy gracz na E trójce. No ale się udało. Jeżeli chodzi o mobilność, mamy tutaj <clears throat> prędkość maksymalną w zasadzie tylko pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli mniej niż T D-ki chyba. Chociaż nie, na dziesiątym tierze też jest pięćdziesiąt na godzinę. A jeżeli chodzi o jakieś tam obroty, obroty wieży tutaj, chyba wszystko w porządku, nie?
Tak, jest w miarę okej.
Czyli można powiedzieć, jest to czołg z bardzo dobrym kamuflażem, z bardzo dobrą depresją i z bardzo dobrym, z bardzo dobrą alfą. No myślę, że to działo to też jest plus tego pojazdu. Chociaż ciężko mi powiedzieć, czy, czy nie lepiej, gdyby miał te czterysta jak te deki z super celnością i lepszą szybkostrzelnością. No i cały czas masz full H P i już ponad dziesięć tysięcy obrażeń. Nie wiem, czy zauważyłeś już przekroczoną dychę.
No właśnie, gdzieś tam patrzyłem już, że mam te dziewięć siedemset, mówię, kurczę, przydałby się te dziesięć tysięcy wbić, no. Trochę już serce zaczęło bić, bo mi zależało bardzo na tym, żeby tutaj nikt mi damage'a nie kradł.
Ale zauważcie, było trzy czołgi na osiem czołgów i zostało trzy czołgi na dwa czołgi.
No ale się udało.
Po prostu żaden z was nie zginął, a u nich sześć pojazdów zginęło, czyli no bardzo dobry wyciąg. W tej chwili już <laughs> tylko jeden czołg pozostał. No i cóż, trzeba by było jeszcze go klepnąć. Ostatnie osiemdziesiąt trzy H P do zgarnięcia. No i tak się prezentuje ten pojazd. Oczywiście jeżeli chodzi o ósmy tier i dziewiąty, U D S czternaście, U D S szesnaście, no to są w zasadzie pojazdy, które, którymi gra się prawie tak samo jak tym dziesiątotierowym U D S-em. Dobra alfa, bardzo dobry kamuflaż, chyba najlepszy kamuflaż. Nie wiem, czy Batchat ma lepszy kamuflaż, sprawdzałeś?
A tego to nie wiem, ale fajne pasywy też można zajmować tym czołgiem.
Mhm.
Już lighty poginęły, to też można. Czemu by nie?
Mhm. Yy, dobra, no to słuchajcie, tak wygląda dziesiątotierowy U D S piętnaście szesnaście. Yy, Wynik yy, jest to wsparcie specjalista, high caliber i czołgista sniper. dziesięć tysięcy, dziesięć i pół tysiąca w zasadzie obrażeń, prawie tysiąc sześćset bazowego expa, siedem zniszczonych pojazdów. No cóż, gra w takiej lekkiej kampie, no ale ten czołg właśnie do tego się nadaje spokojnie, jeżeli chcecie podjechać. Jest obrotowa wieża, jest dobra mobilność. Myślę, że ten czołg jest bardzo uniwersalny. Ciężko mi tu powiedzieć coś na temat tego pancerza, ale jak widać zakończyłeś bitwę <laughs> z full H P, więc no coś tam odbija, nie? Ten pancerz.
No, odbija. Zdarzają się też śmieszne strzały za zero we mnie. <laughs>
No to tak samo jak z T D kami mm, szwedzkimi.
No.
Jak Wam się podobał, yy, podobała bitwa? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie na temat yy, nowych U D S-ów, yy, czołgów średnich szwedzkich. Też napiszcie, yy, jak macie jakieś inne doświadczenia na temat yy, tego pojazdu ósmego, dziewiątego i dziesiątego tieru. Napiszcie w komentarzu. Bardzo dziękuję, Karol, za pokazanie bitwy. Może chciałbyś kogoś pozdrowić.
E, tak, oczywiście. Chciałbym pozdrowić oczywiście cały klan Fest e, i mojego kolegę Warszawę R C i Hubercika.
Bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.